Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie na dzisiejszą konferencję w imieniu swoim i doktor Dominiki Kuberskiej z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, z której, z którą wspólnie przedstawimy wyniki projektu, który realizowaliśmy w konsorcjum organizacji z czterech krajów przez ostatnie półtora roku w ramach projektu finansowanego przez Międzynarodowy Fundusz Wyszehradzki. Wczoraj już sporo było mowy na temat tego, jak ważna jest współpraca instytucji sektora nauki z przedsiębiorstwami, więc nie będę już powtarzać tych założeń. Dodam jeszcze tylko, że w krajach Grupy Wyszehradzkiej, właściwie we wszystkich krajach, ta współpraca jest niewystarczająca, co ogranicza innowacyjność tych państw, co jest bardzo widoczne w corocznych rankingach European Innovation Scoreboard przygotowywanych przez Komisję Europejską, w których kraje Grupy Wyszehradzkiej zwykle zajmują ostatnie pozycje. Organizacje klastrowe przyczyniają się do rozwoju tej współpracy z tego względu, że skupiają i przedsiębiorstwa, i instytucje sektora nauki, które mają wspólne cele, mają do siebie zaufanie i jednocześnie koordynator klastra usuwa wszelkie bariery, szczególnie bariery organizacyjne dotyczące dostępu do osób decyzyjnych po obu stronach. Organizacje klastrowe z tego względu powinny być wspierane przez polityki publiczne, przez administrację publiczną i to się dzieje w ramach polityki klastrowej. Komisja Europejska również przygotowuje coroczne takie fact sheets, country fact sheets na temat polityki klastrowej, jej zakresu i konsekwencji w prowadzeniu polityk klastrowych i o dziwo tutaj Polska wypada najlepiej wśród wszystkich państw Grupy Wyszehradzkiej. Celem naszego badania była identyfikacja form i korzyści ze współpracy, które zachodzą w przedsiębiorstwach i instytucjach naukowych w ramach organizacji klastrowych we wszystkich czterech państwach Grupy Wyszehradzkiej. Aby zrealizować ten cel, zostały postawione cele szczegółowe, między innymi opracowanie modelu współpracy nauki z biznesem w ramach organizacji klastrowych, o czym już dalej opowie Dominika Kuberska.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry, drodzy Państwo. Ja się łączę z Państwem zdalnie zza granicy z Niemiec, gdzie aktualnie przebywam na stażu. I tak chciałabym podziękować również, przyłączyć się do podziękowań, które Marta złożyła. Jeżeli chodzi o Nasze cele, ich realizacja była dosyć skomplikowana, ponieważ dane, informacje i wiedza na temat procesów, którymi się zajmujemy, jest tak naprawdę rozproszona. Jest ona zarówno w rękach osób uczestniczących we współpracy nauki i biznesu, a w przypadku organizacji klastrowych dodatkowo znajduje ona się w rękach menedżerów organizacji klastrowych. Dlatego w naszym badaniu wraz z uczelniami, które współpracowały z nami, dokonaliśmy wyodrębnienia kilku etapów badań, od analizy literatury, gdzie skupiliśmy się przede wszystkim na instytucjonalnych uwarunkowaniach współpracy nauki i biznesu na płaszczyźnie klastrów. Tutaj dopowiem jeszcze, chodziło nam o organizacje klastrowe. Następnie przeprowadziliśmy serię wywiadów pogłębionych z menedżerami organizacji klastrowych. To miało nam pokazać, jaka jest właśnie ich perspektywa na badany problem. Następną częścią naszych badań były badania ankietowe z przedstawicielami świata nauki, a zatem również ich perspektywę chcieliśmy włączyć do naszego projektu, tak żeby lepiej specyfikę współpracy poznać. Ostatecznie wypracowaliśmy model współpracy, taki, takie można powiedzieć uproszczenie, jak ta współpraca zachodzi. Pokażemy go dzisiaj w trakcie prezentacji. Sformułowaliśmy wnioski, a dzisiejszą prezentację zakończymy również pewnymi rekomendacjami, które na koniec przedstawi Marta. Następny slajd, proszę bardzo, dziękuję. Jeżeli chodzi o taką może ciekawostkę, zacznę, jeżeli chodzi o wyniki naszego projektu, to będzie to, to czym faktycznie, tak jak sami mówią, zajmują się menedżerowie organizacji klastrowych w państwach Grupy Wyszehradzkiej i wyróżniliśmy takie sześć podstawowych rodzajów działań, które podejmują, a więc networking, zarządzanie zasobami ludzkimi, zarządzanie czy też zajmowanie się aktywnościami związanymi z badaniami, rozwojem oraz innowacjami, kwestie internacjonalizacji, marketing oraz administrowanie. I tutaj, gdy spojrzymy na poszczególne kraje wyszehradzkie, proszę zauważyć, że w przypadku Węgier oraz Słowacji tymi kluczowymi, czyli najwięcej zajmującymi organizacji, organizacje klastrowe działaniami jest networking, podczas gdy w Czechach ponad trzydzieści procent czasu menedżerowie spędzają na kwestiach właśnie związanych ze współpracą między innymi nauki z biznesem, podczas gdy w pozostałych krajach wyszehradzkich widzimy, że te wskaźniki są dosyć istotnie niższe. W przypadku Polski była to internacjonalizacja i analizując wyniki tego projektu zauważyliśmy że tak naprawdę są one, ta, ta tabela, którą tutaj Państwo widzicie, jest wynikiem tego, w jaki sposób podchodzono do kwestii polityki klastrowej. Jest to w pewien sposób efekt tego, co było wspierane w poszczególnych krajach i to również świadczy o dojrzałości organizacji klastrowych. Następny slajd, proszę. Przechodząc do kwestii modelu współpracy, a więc tego, co mo- może nam pokazać, w pewien sposób uprościć, jak ta współpraca zachodzi na podstawie cało, cało, już całości przeprowadzonych badań w projekcie, postanowiliśmy ten model współpracy podzielić tak naprawdę, czy wyróżnić w nim dwa obszary. Pierwszy z nich to jest ujęcie procesowe, a więc zdecydowanie widać, że ta współpraca między nauką i biznesem w klastrach, czyli w organizacjach klastrowych, przebiega wieloetapowo i w zależności od tego, co się dzieje na poszczególnych etapach, jest ona bardziej lub mniej skuteczna, czy też bardziej lub mniej efektywna. Wydzieliliśmy, wyróżniliśmy cztery etapy tego procesu. Były to motywy współpracy, inicjacja, formy, czyli już tutaj właściwa współpraca oraz jej efekty na koniec, oraz czynniki, które wpływają na ten proces. To jest ta druga składowa naszego modelu i to są czynniki, które zarówno usprawniają, czy też w pewien sposób wspierają tą współpracę oraz czynniki ją ograniczające. Nie powiemy dzisiaj, nie opowiemy o wszystkich elementach tego modelu, zachęcamy do zapoznania się z wynikami naszego projektu, które są dostępne w internecie. Ja się skupię na motywach, dziękuję bardzo. A zatem co tak naprawdę jest tym pierwszym czynnikiem, który wpływa na to, iż współpraca między nauką a biznesem zachodzi. I tutaj macie Państwo przed sobą dwa wykresy. Wykres po lewej stronie pokazuje to, jak to widzą menedżerowie organizacji klastrowych, po prawej stronie przedstawiciele świata nauki. Według menedżerów przede wszystkim takim czynnikiem najbardziej sprawczym, motywującym do współpracy jest rozwój kapitału ludzkiego, ale równie wysoko plasuje się dostęp do nowej wiedzy, technologii, know-how, czy też dostęp do możliwości sfinansowania badań. Dla naukowców, czyli dla tej perspektywy świata nauki, ta lista czynników troszeczkę inaczej się przedstawia. Jest to możliwość poszerzania swojej sieci kontaktów, następnie otrzymanie pomocy czy też wsparcia, ale o charakterze niefinansowym i na trzecim miejscu możliwość komercjalizacji wyników badań. Proszę następny slajd. Przeskakując do efektów, Patrząc na poszczególne kraje wyszehradzkie, również widzimy, że to, że menedżerowie organizacji klastrowych są w różnym stopniu zaangażowani w kwestie współpracy świata nauki i biznesu oraz kwestie związane z badaniami i rozwojem, znajduje też do pewnego stopnia przełożenie na to, jakie są efekty, jakie są rezultaty współpracy między naukowcami a przedsiębiorstwami w klastrach. Gdy spojrzymy na poszczególne rodzaje efektów, widzimy, że w niektórych krajach ta współpraca jest bardziej skuteczna, czyli przykładowo, jeżeli chodzi o kwestię uzyskiwania grantów, czyli finansowania badań, co jest czynnikiem według menedżerów dość istotnym, widzimy, że tutaj przede wszystkim Czesi są, czy czeskie klastry są tymi, które częściej sięgają w naszej badanej próbie po granty międzynarodowe czy też granty krajowe. Z kolei jeżeli spojrzymy na kwestię innowacji, to tutaj te różnice również występują. Kolejny slajd, proszę. I ten slajd, drodzy Państwo, będzie slajdem, podczas którego Marta przedstawi pewne pomysły na to, jak tą współpracę między światem nauki i biznesu usprawniać.
Dla każdego kraju przygotowaliśmy zestaw działań, taką mapę drogową działań, które mają sprzyjać współpracy pomiędzy nauką a biznesem. Są to działania adresowane do administracji publicznej, menedżera klastra i do sektora nauki. Podzieliliśmy te działania też na trzy etapy, czyli tworzenie środowiska, takich ram dla współpracy, inicjację współpracy i już konkretne działania, czyli implementację. Jeśli chodzi o administrację publiczną, to zauważyliśmy, a jeszcze może dodam, że, że powstały cztery takie mapy drogowe, dla każdego kraju inna i jest tych działań bardzo dużo. Są one dostępne na stronie internetowej, gdzie publikujemy rezultaty naszego projektu, natomiast ze względu na ograniczenia czasowe dzisiaj tylko chciałabym przedstawić najważniejsze. Jeżeli chodzi o administrację publiczną, to istotne wydaje nam się delegowanie do organizacji klastrowych osób, które mają bardzo duże doświadczenie w przygotowywaniu wniosków o dofinansowanie do programów, które programów na projekty badawczo-rozwojowe finansowane bezpośrednio przez Komisję Europejską, takich jak na przykład Horizon Europe. Te osoby mogłyby pomagać menedżerom czy osobom, takim grupom zadaniowym tworzącym wnioski projektowe w przygotowywaniu wniosków. Jeżeli chodzi o fazę inicjacji współpracy, no to tutaj oczywiście networking, organizacja różnego typu spotkań, natomiast na etapie implementacji zapewnienie takiego opiekuna projektu, który byłby odpowiedzialny za rozwiązywanie ewentualnych konfliktów, jeżeli one powstają na styku nauka-biznes ze względu na takie typowe niezrozumienie specyfiki funkcjonowania danego środowiska.
Menedżerowie klastra robią już w tej chwili bardzo dużo, więc tutaj zestaw działań był ograniczony relatywnie w stosunku do tych innych sektorów, do których adresujemy rekomendacje. Natomiast na pewno bardzo ważne jest tutaj zapewnienie takiego środowiska regulacyjnego i zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim stronom współpracującym poprzez przygotowywanie odpowiednich umów, które w jasny sposób określają zadania dla każdej ze strony i korzyści, zabezpieczają korzyści dla, dla każdej ze stron. Najwięcej naszym zdaniem jest do zrobienia po stronie nauki. Tutaj zarówno przyjęcie odpowiednich regulacji dotyczących praw własności intelektualnej na uczelniach, które dawałyby większe możliwości ochrony własności intelektualnej naukowcom realizującym projekty badawczo-rozwojowe w ramach organizacji klastrowych. No i szczególnie istotne jest tworzenie takich specjalnych spółek celowych, które byłyby instytucjami samofinansującymi się i prowadzonymi, zarządzanymi przez osoby z doświadczeniem biznesowym. Ich celem byłoby po pierwsze identyfikowanie obszarów prac badawczych w ramach organizacji klastrowych, które mogą być prowadzone wspólnie przez oba środowiska i po, później pomoc w komercjalizacji wyników tych badań, na przykład poprzez tworzenie spółek spin-off. Tak jak już wcześniej była mowa, dużą barierą jest dotarcie do osób decyzyjnych i podejmowanie decyzji po stronie instytucji sektora nauki. Dlatego takie spółki też sprzyjałyby dużej decentralizacji de- tych decyzji podejmowanych w ramach organizacji klastrowych i, i które służyłyby tej współpracy. I ostatni już slajd podsumowujący. Tak jak mówiła Dominika, było wiele motywacji ze strony sektora nauki, które mają charakter osobisty, czyli dotyczą poszerzania sieci kontaktów czy otrzymywania niefinansowej pomocy badawczej, która polega na przykład na dostępie do danych albo wymianie informacji z praktykami. Z kolei menedżerowie organizacji klastrowych za najważniejsze uznali rozwój kapitału ludzkiego czy dostęp do nowej wiedzy. W związku z tym rekomendowane działania, które realizują potrzeby obu tych stron, to organizowanie staży dla naukowców w firmach. Dzięki temu oni budują swoją sieć kontaktów i jednocześnie mogą wymieniać wiedzę praktyczną z osobami funkcjonującymi w firmach. Jednocześnie też następuje rozwój kapitału ludzkiego w przedsiębiorstwach. No i druga też dosyć chyba oczywista kwestia to konieczność współfinansowania prac badawczo-rozwojowych, które są podejmowane wspólnie przez jednostki naukowe i przez przedsiębiorstwa. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcamy do zadawania pytań.